Dobry wieczór Państwu, Bartosz Teodorowicz. Zaczynamy informacje. Stany Zjednoczone ostrzegają przed rosyjską prowokacją, która może poprzedzić inwazję na Ukrainę. Wciąż trwają wysiłki Zachodu na rzecz zachowania pokoju. W Warszawie odbyły się obchody 80. rocznicy utworzenia Armii Krajowej. Była ona największą podziemną organizacją zbrojną w okupowanej przez Niemców Europie. Frank-Walter Steinmeier pozostanie prezydentem Niemiec. Zgromadzenie Federalne wybrało go na kolejną kadencję. Wczorajsza rozmowa telefoniczna pomiędzy Władimirem Putinem a Joe Bidenem nie przyniosła przełomu w sprawie deeskalacji napięcia na Ukrainie. Wobec narastającej groźby rosyjskiej agresji Australia i Kanada podjęły decyzję o ewakuacji personelu dyplomatycznego z Kijowa. O pokój na Ukrainie zaapelował papież Franciszek. Julia Mościńska.
Według amerykańskiej administracji wczorajsza rozmowa Joe Bidena z Władimirem Putinem była merytoryczna, ale nie przyniosła fundamentalnych zmian. Prezydent USA po raz kolejny wezwał prezydenta Rosji do deeskalacji konfliktu i wycofania ponad 100 tysięcy żołnierzy, którzy zgromadzili się w pobliżu granic Ukrainy.
Джозеф Байден ожидаемо в контексте напряженной ситуации вокруг Украины упомянул возможные жесткие антироссийские санкции, но при этом, но не на этом именно вопросе.
Prezydent Biden zgodnie z przewidywaniami wspomniał o możliwych ostrych antyrosyjskich sankcjach. Z kolei prezydent Rosji przyznał, że strona rosyjska dokładnie przeanalizuje słowa prezydenta USA i weźmie je pod uwagę.
Wczoraj z Władimirem Putinem rozmawiał również prezydent Francji Emmanuel Macron, który przekazał, że merytorycznego dialogu nie da się pogodzić z dalszą eskalacją konfliktu. Telekonferencję odbyli również sekretarz stanu USA Antony Blinken i szef rosyjskiej dyplomacji Siergiej Ławrow.
Rozmawiałem z ministrem obrony Siergiejem Ławrowem. Powtórzyłem, że dalsza rosyjska agresja spotka się ze zdecydowaną reakcją.
Konflikt zbrojny stał się realnym zagrożeniem, podkreśla premier Mateusz Morawiecki.
Dla wielu pokoleń młodych Polaków i Europejczyków wybuch wojny nie był nigdy tak bliską perspektywą. Dla Władimira Putina nie ma miejsca na wolną i niepodległą Ukrainę. To oznacza, że putinowska Rosja nie ma również szacunku dla pokoju i prawa międzynarodowego. Cel Putina wydaje się jasny: sprawić, by Zachód zrezygnował ze wspierania Ukrainy i zostawił ją na pastwę Rosji.
Premier Ukrainy Denys Szmyhal podkreślił, że docenia zaangażowanie państw Zachodu w sprzeciwieniu się rosyjskiej agresji.
Takiej jedności czołowych demokratycznych krajów świata nie zaobserwowano od dziesiątek lat. Nasz wróg to widzi i próbuje nas wszystkich zastraszyć, podzielić.
Ukraińska Gwardia Narodowa, Policja, Straż Graniczna i służby medyczne przeprowadziły wczoraj ćwiczenia mające na celu rozprawienie się z możliwymi prowokacjami na granicy z zaanektowanym przez Rosję Krymem.
Częścią ćwiczeń było tłumienie masowych zamieszek, które mogą powstać z udziałem obywateli Ukrainy lub cudzoziemców i które można wykorzystać do zniszczenia lub przejęcia budynków administracyjnych lub do zablokowania komunikacji.
W obawie przed rosyjską agresją militarną Wielka Brytania wycofuje z Ukrainy brytyjskich żołnierzy, którzy szkolili miejscowe siły zbrojne. Stany Zjednoczone zdecydowały się na podjęcie analogicznej decyzji. Z kolei Kanada ogłosiła przeniesienie swojej ambasady z Kijowa do Lwowa. Ponadto kolejne kraje wezwały swoich obywateli do opuszczenia terytorium Ukrainy, m.in. Hiszpania, Szwecja, Czechy, Belgia i Włochy. Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych również odradza podróże na Ukrainę.
Ze względu na zmieniającą się sytuację bezpieczeństwa spowodowaną eskalacją militarną i polityczną ze strony Federacji Rosyjskiej, Ministerstwo Spraw Zagranicznych odradza podróże na Ukrainę, które nie są konieczne.
Wczoraj ulicami Kijowa przeszedł pokojowy Marsz Jedności dla Ukrainy. Mieszkańcy stolicy chcieli pokazać światu, a przede wszystkim Rosji, że nie boją się gróźb Władimira Putina. Holenderskie linie KLM wstrzymały ruch lotniczy na Ukrainie. To samo zamierza zrobić Air France. Julia Mościńska, Telewizja Republika.
Za tydzień do Polski przyjedzie specjalna misja Parlamentu Europejskiego, która zbada przypadki użycia oprogramowania Pegasus. Na jej czele stoi González Pons, wiceprzewodniczący Europejskiej Partii Ludowej. Zasłynął on z kontrowersyjnej wypowiedzi, w której zapowiedział chęć pomocy polskiemu społeczeństwu w zmianie władzy. Łukasz Żmuda.
Eurodeputowany González Pons w wywiadzie dla portalu Euractiv poinformował o celach swojej wizyty w naszym kraju. Wiele mówił o konieczności przywrócenia praworządności w Polsce i respektowania demokratycznych zasad. Uwagę opinii publicznej zwróciło jedno zdanie.
Spróbujemy pomóc polskiemu społeczeństwu zmienić władze, które wydają się nie być dobre dla Polski.
González ma w planach spotkania z osobami twierdzącymi, że były podsłuchiwane przy użyciu oprogramowania Pegasus oraz, co zastanawiające, z liderkami strajku kobiet, dziennikarzami Onetu i Gazety Wyborczej. Nie wiadomo przy tym, czego miałoby dotyczyć planowane spotkanie hiszpańskiego europosła z Barbarą Engelking i Janem Grabowskim, historykami obarczającymi Polskę współodpowiedzialnością za zbrodnie Holokaustu.
Zdumiewające jest to, że obrano sobie jako rozmówców bardzo kontrowersyjnych naukowców, którzy zasłynęli z tego, że uwielbiają atakować naród polski i oskarżać nas o niepopełnione winy.
Tak ukierunkowane zainteresowanie wewnętrznymi sprawami Polski jest wynikiem kilkuletniej akcji budowania negatywnego obrazu naszego kraju na arenie międzynarodowej.
Bez wątpienia za Taki pokraczny obraz polskiego rządu, w ogóle sytuacji w Polsce odpowiada część opozycji albo znaczna część opozycji.
Oprócz Polski na celowniku zwolenników federalizacji Europy są także Węgry, gdzie również miało dojść do rzekomego wykorzystania oprogramowania Pegasus. W tym miesiącu Parlament Europejski ma podjąć debatę na ten temat. Niewykluczone, że na kolejnych posiedzeniach dojdzie do przegłosowania rezolucji i zostanie powołana komisja śledcza.
Rozumiem, że jest to jakieś ramię polityczne Donalda Tuska, który nie może zyskać poparcia, które pozwoli mu na powrót do władzy w Polsce, więc używa tak zwanej protezy.
Tymczasem brukselskie elity nie są zainteresowane wyjaśnieniem skandalu wykrytego przez francuski dziennik Libération. Ujawnił on siatkę wzajemnych powiązań lobbystów z najwyższymi urzędnikami unijnymi oraz sędziami TSUE związanymi z Europejską Partią Ludową.
Każdy, kto się zetknął z tą przestrzenią, ma doskonale świadomość, że to jest takie rządy po prostu paramafijne. To są ludzie, którzy opanowali wszystkie możliwe decyzyjne stanowiska. Wszędzie tam, gdzie się decyduje o jakichkolwiek pieniądzach, wpływach w Europie.
Przyjazd Komisji Parlamentu Europejskiego zaplanowano na 21 lutego. Łukasz Żmuda, Telewizja Republika.
Była największą podziemną organizacją zbrojną działającą w okupowanej przez Niemców Europie. 14 lutego 1942 roku powstała Armia Krajowa. Z tej okazji w Warszawie upamiętniono dziś bohaterów walki o wolność naszego kraju. Daria Sieńkowska.
Wydarzenie rozpoczęło się mszą świętą w Katedrze Polowej Wojska Polskiego. Homilię wygłosił ordynariusz polowy biskup Wiesław Lechowicz.
Żołnierze Armii Krajowej to również błogosławieństwo dla wytrwałej i ostatecznie zwycięskiej walki o wolność, niepodległość i suwerenność naszej ojczyzny po zakończeniu II wojny światowej.
O godzinie 12 odbył się apel pamięci przy grobie nieznanego żołnierza. Podczas uroczystości minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak wręczył akty nadania symboliki wojskowej jednostkom Wojsk Obrony Terytorialnej dziedziczącym tradycję AK.
Gdyby nie postawa żołnierzy Armii Krajowej, nie byłoby później Solidarności, a gdyby nie było Solidarności, nie byłoby dziś wolnej Polski. A więc to przesłanie, ta postawa stanowiła fundament, na którym zbudowana została dzisiejsza wolna Polska.
Możemy wam ślubować w tym miejscu, na placu marszałka Józefa Piłsudskiego, że sztandar niepodległości przekażemy nieskalany następnym pokoleniom, naszym dzieciom, naszym wnukom.
Aby niepodległa, najjaśniejsza Rzeczpospolita trwała wiecznie.
14 lutego 1942 roku z rozkazu generała Władysława Sikorskiego, naczelnego wodza Sił Zbrojnych, Związek Walki Zbrojnej przekształcono w Armię Krajową. Dowództwo nad formacją w charakterze komendanta głównego objął generał Stefan Rowecki, pseudonim Grot.
Armia Krajowa to rzeczywiście fenomen na skalę europejską, a nawet światową. Żadne okupowane przez Niemców i Sowietów państwo w XX wieku, w latach 1939-45 nie miało tak rozbudowanej, wspaniałej siły zbrojnej.
Armia Krajowa była największą podziemną armią w okupowanej Europie. W jej skład wchodziło około 200 organizacji.
Działała na bardzo różnych płaszczyznach. Oczywiście mówimy tutaj o działalności sabotażowej, o działalności dywersyjnej. Mówimy tutaj o działalności propagandowej. Warto też podkreślić duże osiągnięcia wywiadu akowskiego i kontrwywiadu. No, spektakularne oczywiście akcje to są zamachy na oprawców narodu polskiego, na zbrodniarzy.
W 1944 roku struktury AK liczyły 390 tysięcy osób. Jej największą operacją militarną było Powstanie Warszawskie.
To jest armia niezwykła, to jest armia wyjątkowo ideowa, kwintesencja pokolenia II Rzeczpospolitej, pokolenia, które kiedy trzeba było pracowało dla wolnej Rzeczpospolitej, a kiedy trzeba było walczyło i walczyło zbrojnie i skutecznie.
Lecz przysięgaliśmy na orła i na krzyż, na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy, na czystą biel i na gorącą czerwień krwi.
Daria Sieńkowska, Telewizja Republika.
Frank-Walter Steinmeier został ponownie wybrany na urząd prezydenta Niemiec. Zgromadzenie Federalne nie miało wątpliwości co do jego kandydatury i już w pierwszym głosowaniu uzyskał on bezwzględną większość. Kandydaturę Franka-Waltera Steinmeiera poparły partie wchodzące w skład koalicji rządzącej: socjaldemokratyczna SPD, Zieloni i liberalna FDP oraz chadecka Unia CDU-CSU. Urzędujący prezydent Niemiec otrzymał 1045 głosów. Pozostali kandydaci nie przekroczyli bariery 140 głosów. Steinmeier na początku swojej kariery politycznej był blisko związany z późniejszym kanclerzem Niemiec Gerhardem Schröderem. W gabinecie kanclerz Angeli Merkel sprawował funkcję ministra spraw zagranicznych oraz wicekanclerza. W 2017 roku został wybrany na prezydenta Niemiec. Zastąpił na stanowisku Joachima Gaucka, który zrezygnował z ubiegania się o drugą kadencję.
Już za kilka godzin w Inglewood w Kalifornii odbędzie się finałowy mecz Ligi Futbolu Amerykańskiego. W decydującym o tytule spotkaniu zmierzą się Los Angeles Rams oraz Cincinnati Bengals. Super Bowl od zawsze budził ogromne zainteresowanie, jednak w tym roku jest ono rekordowe ze względu na zniesienie restrykcji sanitarnych. Na miejscu jest nasza korespondentka Małgorzata Szulc.
I już za kilka godzin w tym miejscu, za moimi plecami, odbędzie się mecz finałowy Ligi Amerykańskiego Futbolu. Super Bowl powraca do Los Angeles po 22 latach. Drużyna Los Angeles Rams zagra z Bengals Cincinnati na nowym stadionie. Obiekt sportowy, którego wybudowanie kosztowało 5 miliardów dolarów, położony jest niedaleko lotniska międzynarodowego LAX. W USA Super Bowl to nie tylko wydarzenie sportowe, ale medialne i marketingowe. W trakcie głównej przerwy spotkania między drugą a trzecią kwartą odbędzie się koncert, w którym wystąpią gwiazdy jak Eminem i Snoop Dogg. Każda z reklam, które pojawią się w czasie emisji telewizyjnej superfinału, kosztuje 7 milionów dolarów. 56. edycja finału Ligi Amerykańskiego Futbolu to także wielkie wydarzenie dla fanów, którzy od tygodni planują oglądanie meczu z rodziną i przyjaciółmi. Z Los Angeles dla Telewizji Republika Małgorzata Szulc.
We włoskiej Wenecji oraz francuskiej Nicei rozpoczęły się obchody karnawału. Tysiące osób wzięły udział w barwnych pochodach. Nie zabrakło wymyślnych kostiumów. Tradycyjne uroczystości odbywają się po przerwie spowodowanej pandemią koronawirusa. Karnawał potrwa do 1 marca. Dominik Gajda.
Do Wenecji przyjechało wczoraj około 50 tysięcy osób, by wziąć udział w rozpoczęciu karnawału. Atmosfera była nieco bardziej stonowana niż przed pandemią, ale i tak na ulicach można było zobaczyć postaci ubrane w maski i kolorowe kostiumy.
Bardzo tęskniłam za karnawałem, bo przez 2 lata nie mogliśmy go świętować. Z całą rodziną przyjechaliśmy w maskach, aby obchodzić karnawał ze wszystkimi Wenecjanami, dobrymi ludźmi, którzy jak my doświadczyli wielkich trudności. Dziś chcemy się dobrze bawić i to wszystko.
Karnawał ma wielowiekową historię. W średniowieczu był to czas zabaw i radości poprzedzający Wielki Post. W Wenecji tradycja przetrwała do dziś, a w roku 2022 jej wydźwięk jest szczególnie pozytywny.
To jest karnawał nadziei. Kończy się COVID i mamy nadzieję, że wrócimy do normalnego życia. Patrzymy w przyszłość z nadzieją i entuzjazmem.
Niektórzy turyści wybrali się tego wieczoru na wyjątkową zabawę z muzyką i strojami rodem z XVII wieku. Muzycy grali menuety, a goście skryci za maskami mogli przenieść się w czasie do dawnej Wenecji.
Jestem tu, żeby się bawić, żeby pić, żeby tańczyć i cieszyć się wenecką tradycją.
Tu jest tak, jakby wziąć coś w nawias. Jesteśmy poza czasem, poza pandemią, poza wszystkim. To jest po prostu bajeczna noc.
Huczne obchody karnawału odbyły się również w Nicei na południu Francji. W tym roku hasłem przewodnim był Król Zwierząt. Nie obyło się bez muzyki, strojów, tańca oraz pokazu sztucznych ogni.
To niezwykle radosny karnawał. Bardzo się cieszę, że tu jestem.
Jest pięknie, spektakularnie. Mnóstwo kolorów, pełnia życia. Naprawdę wspaniała atmosfera.
Zeszłoroczne obchody karnawału we Francji odwołano. W tym roku liczba gości została ograniczona do 12 tysięcy, a maseczki i dowód szczepień były obowiązkowe. Nie odbyły się natomiast słynne uroczystości karnawałowe w Brazylii. Obchody w Rio de Janeiro i São Paulo zostały przeniesione na koniec kwietnia. Dominik Gajda, Telewizja Republika.
I to już wszystkie informacje w dzisiejszym wydaniu. Dziękuję Państwu za uwagę. Miłego wieczoru.